Witam wszystkich, Fan Record, jest z nami tutaj Jakub Kozera, jesteśmy przed walką, przed walką. E, czy można nazwać tą walkę jako walka rewanżowa? Bo jakby nie było kiedyś już oczywiście e, dawno temu, ale wygrałeś wtedy z Remikiem. Jak teraz myślisz, czy to jest taki rewanż? Traktujesz to z perspektywy rewanżu?
Owszem, spotkaliśmy się w Mistrzostwach, w Mistrzostwach Polski w Full Contaccie, było to chyba w dwa tysiące dwunastym roku, także to już było dawno, dawno temu i przy, przypuszczam, że, że się wiele zmieniło przez ten czas, także czy, czy to jest rewanż? Raczej nie, to jest po prostu świeża walka, może tak, tak to nazwę.
E, No ale twój przeciwnik, jak e, rozmawiałem z Kamilem Jenelem, czyli trenerem, no twój przeciwnik pamięta tą walkę, więc chyba te porażki nawet, e, powiedzmy nawet, czy to są na gale amatorskie, raczej przeciwnicy e, pamiętają swoje e, przegrane. Jak myślisz, czego się może spodziewać jutro? No jesteście tutaj tytanami tak naprawdę i to do tego e, bardzo wysokimi, nawet musiałem tutaj troszeczkę aparat dać wyżej, bo jesteś dużo wyższy, ty masz e, sto dziewięćdziesiąt pięć, jak dobrze pamiętam, Remik ma chyba sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak, czego możemy się spodziewać po jutrzejszej walce?
Spodziewać, spodziewać się mo można ci, ci, ciężkiej walki twardej, tak, męskiej. No, wszystko będzie zweryfikowane w ringu, także.
Ale jest jakiś taki z twojej strony e, game plan, powiedzmy? E, Sprawdzałeś ostatnie e, walki Remika, no ostatnio akurat walczył w boksie. E, Czy sprawdzałeś, masz już jakąś taktykę, może jej nie chcesz tutaj zdradzać, chociaż Remik może nie usłyszy, chociaż dzisiaj chyba wywiad będzie. E, Czy masz jakiś taki swój game plan?
Sprawdzałem walki, coś tam w głowie mam, ale to po prostu y, okaże się w ringu wszystko.
Okej. Ja życzę oczywiście powodzenia i dzięki i do zobaczenia oczywiście p- po walce.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.